Haratyk Dipchikov, uważam, że ta walka jeszcze nie jest w pełni walką pretendentów do pasa, że jednak tutaj zdecydowanie Salamu Abdurachmanow wyrasta ponad przeciętność i żeby dobić się do walki z nim o pas, trzeba by było jeszcze pokonać jakiegoś wartościowego rywala z Kaukazu.
Rafał Haratyk miał walkę o pas już tak naprawdę obiecaną, no więc wydaje się, że walka z Dipczykowem jest formalnością, no ale wiemy doskonale, jaka jest sytuacja na świecie i to ona dyktuje warunki, więc no jeżeli nie będzie mógł się spotkać z aktualnym mistrzem, no to oczekuję tego, że dojdzie do wakatu pasa i wtedy on się o ten pas będzie mógł zmierzyć z kimś innym.
Jako polski kibic chciałbym, żeby Rafał Haratyk po zwycięstwie otrzymał walkę o pas, ale pamiętajmy o jednym. Jeśli spojrzymy na ranking organizacji ACA w tej kategorii wagowej, to nad Rafałem Haratykiem są jeszcze Artiom Frołow, jest Magomed Ismaiłow, więc jeśli stawiamy to pytanie do polskiego kibica, to tak, uważam, że Rafał Haratyk tą niesamowitą serią zwycięstw zasłużył na to, żeby bić się o to trofeum w ACA.
Zdecydowanie tak, zwłaszcza że Rafał Haratyk miał ten pas wcześniej obiecany, to znaczy walkę o ten pas, a Nikola Dipchikow też go doskonale znamy. Jak najbardziej niech ten, kto zwycięży, o ten pas walczy w kolejnym pojedynku.
Faworytem starcia jest Rafał Haratyk i tutaj nie mamy tak naprawdę chyba większych wątpliwości przed przybojem do organizacji. Moim zdaniem wygra ten pojedynek i sądzę, że nawet przed czasem.
Może zaskoczę wszystkich. Nie zdziwiłbym się, gdyby Rafał Haratyk poddał Nikolę Dipchikowa, bo Piotr Strus pokazał, że to jest luka w tym gameplanie Bułgara.
Myślę, że jednak Rafał Haratyk, bardzo fajni stójkowicze, ale podejrzewam, że Haratyk to wygra.
Dla mnie faworytem jest oczywiście Rafał Haratyk. Uważam, że to będzie jedna z łatwiejszych walk dla Rafała Haratyka i skończy się najdalej w połowie drugiej rundy.
Co by się musiało wydarzyć, żebym zobaczył rewanż Rafał Haratyk, Piotr Strus? Myślę, że tak naprawdę nic. Ten pojedynek był na tyle ciekawy na papierze. Piotr tam popełnił jeden błąd i myślę, że warto po prostu zostawić ich jeszcze raz, niech wygra lepszy.
Dla Rafała Haratyka taki pojedynek aktualnie nie ma sensu.
Rewanż Haratyk-Strus no, jest możliwy wtedy i tylko wtedy, jeżeli Piotrek wygra walkę, a Rafał najlepiej będzie mistrzem, to się wtedy sprzeda perfekcyjnie.
Ten pojedynek nie jest dla mnie ciekawy i uważam, że mógłby się skończyć bardzo podobnie. Uważam, że po prostu Piotrek Strus musi jeszcze parę rzeczy poprawić, żeby wychodzić do takich zawodników, którzy są, no, można powiedzieć, na fali wznoszącej.
Przerwanie w walce Strus-Haratyk absolutnie nie było kontrowersyjne. Wypowiedział się o tym Strus, wypowiedział się o tym sędzia, także myślę, że temat można uznać za zamknięty.
Pojedynek zaczął się tak naprawdę od knockdownu. Później była cała sentencja wydarzeń, która była początkiem końca Piotra Strusa i to trwało około 30 sekund. Tam były ciosy, tam były łokcie. I uważam, że Łukasz Bosacki długo dawał szansę Piotrkowi Strusowi, chociaż pamiętajmy, że Piotr to jest taki zawodnik, że nawet gdyby był czysty knockout, to każdy z nas powiedziałby, że to było przedwcześnie, bo ten człowiek jest w stanie powstać z grobu w klatce.
W moment po tej walce jechałem w windzie z Piotrem Strusem, zapytałem go o jego opinię. Powiedział, że nie, Bo też mi wydawało mi się, że gdzieś tam mogły być wątpliwości, ale wtedy Piotrek powiedział, że nie, absolutnie czuł się, że dostał i że pływał w tej walce i był praktycznie skończony, więc jeśli zawodnik sam to mówi, to myślę, że potwierdza.
Bardziej chyba występ Piotra mnie zaskoczył, natomiast samo przerwanie było jak najbardziej okej i dziwię się, że dużo, dużo osób gdzieś tam wiąże z tym jakieś kontrowersje. Nie było tak.